My, gwiazdy, widzimy wszystko z góry.
Dlatego to my opowiemy tę historię.
A ty to kto?
Ja? Podobno gwiazdy wiedzą wszystko. Ale wiesz co? Słyszałam, że są na tej planecie takie stworki, które ewidentnie mają jeszcze wiele rzeczy do zrobienia i chyba chwilę musimy po prostu na nich zaczekać. A ty co, Gwiazdunia, co sądzisz?
Strasznie, strasznie leniwe są.
Dobra, no widzę, że już przyszły. Nasze mutulaki ewidentnie chcą ochronić swój owoc. Jest to ich, dla nich coś bardzo ważnego.
Uważam to za wielkie marnotrawstwo czasu. Po co tańczyć przy jakimś głupim drzewie?
Dlaczego? Ja uważam, że oni po prostu podtrzymują je przy życiu.
Może i masz rację.
A słyszałaś też o tym, że ma przybyć ktoś nowy na tą planetę?
Na Mututulandię, nową planetę, nowe życie.
Tak, nie wierzysz? No to zobacz.
Wow, co to za planeta? Czy to jest ta, o której tyle słyszeliśmy wcześniej?
Musimy się rozejrzeć.
Teraz
O, patrz! To za owoc! Ja chcę go zjeść.
Nie dotykaj, to irytujące.
nasi astronauci ewidentnie są bardzo zainteresowani tym owocem.
Co ty robisz?
Uważam, że to się dla nich źle skończy.
Jeden to się chyba nawet otruł. A teraz wydaje mi się, że rozpoczną zemstę za zepsucie statku.
O nie! Mututulandia zostanie zniszczona!
Jeden z nich chyba ewidentnie chce popsuć ich plan. Zobacz, a ci tutaj, te mutulaki ewidentnie chcą im popsuć całą grę flipera.
Patrz, uży, użyli, użyli części ich statku, żeby stworzyć broń przeciwko nim. Bardzo mądre.
Tak, ale oni nie będą mieli jak wrócić do swojego kraju.
Och, nie będą się tym martwić.
A co jeśli ten jeden naprawdę będzie chciał im popsuć?
Patrz, jeden mutulak przeszkadza astronautom w wykonaniu ich misji. Myślisz, że mu się uda?
Myślę, że może być to dość ryzykowne, ale myślę, że astronauci dadzą radę.
A ja uważam, że mututulaki wygrają.
Tak? No dobra, zobaczymy. Zobacz, tamte mutulaki ewidentnie chcą coś popsuć. Skradają się, ale jednocześnie się boją. Jeden z nich jest naprawdę wystraszony.
To mam piętnaście gramów pyłu gwiezdnego na to, że mututulaki wygrają.
Tak, ja stawiam zero. Myślę, że to astronauci wygrają tę grę.
Zobaczymy.
Wiesz, mimo choroby, ten jeden się otruł, ale i tak dadzą radę.
Przyszykuj się na przegraną.
No i co? Gra rozpoczyna się od nowa.
Coś nieudolni ci astronauci.
No już przestań, przestań, Gwiazduna. Patrz, jakie ryzyko podejmują, by wrócić na swoją planetę i zepsuć tą, na której są. A myślałaś o tym, co by było, gdyby doszło do zgody?
Raczej nie. Wątpię, żeby to było możliwe.
No i co? Kolejna runda. Ten jeden mutulak naprawdę chce im popsuć im grę.
No. Na to wychodzi. Właśnie on sprawi, że ja wygram.
Tak? A co? Gwiazdeczki są przeciwko sobie?
Na to wygląda.
Widzisz, jak astronauta daje dobrze radę?
No coś nie idzie.
Ale... No nie, znowu mutulak.
Oni naprawdę chcą się zemścić na nich.
Tak to wygląda.
I co? Kolejne przeszkody. Ten otruty astronauta ewidentnie jest bardzo zmotywowany do tego, żeby popsuć planetę. A tamci z tyłu? Zapomniałam o nich totalnie. Cały czas próbują popsuć grę.
No.
Ale widzisz, jaki jest przestraszony? Myślę, że nie jest jednak pewny.
Boi się tych astronautów.
Nie jest jednak pewny tego, co robi.
No ale w końcu, gdybyś spotkała jakichś dziwnych nowych ludzi na swojej planecie, nie byłabyś przestraszona?
Nie wiem, jestem gwiazdą.
No może.
A co się, co jeśli uda im się zniszczyć planetę?
Wtedy Multitulandia przestanie istnieć.
Myślisz? No nie wiem. Dowiemy się zaraz. No i co? Chyba to już ostatnia próba, ale wydaje mi się, że może w końcu dojdzie do zgody.
Nie wiem. Potworaki wydają się bardzo zajęte.
Zawzięty? No nie wiem. Chociaż w sumie tamten jeden...
Widziałaś tego z rękami? Jest bardzo przedziwaczny.
No, trochę się boi, a jednak podejmuje ryzyko.
Czas stop, minęło osiem minut.